Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na miesiąc maj. Co przyniesie nam maj? Więc zaczynamy nasz horoskop. Baran. Jeśli chodzi o barana, to na pewno ten maj będzie burzliwy pod względem uczuć i miłości. Na pewno nudzić się nie będzie, uwikła się w jakąś relację. Ale też właśnie teraz samotne barany mają okazję spotkać właśnie miłość swojego życia. Uważaj też na jakiegoś mężczyznę, który w jakichś sprawach może troszeczkę przekłamywać, przeciągać, nie będzie się wywiązywał ze swoich zobowiązań. Co ja widzę, że wiele z Was właśnie do połowy maja zaciśnie więzi, poukłada się Wam wszystko pomyślnie. Druga połowa maja też, co niektórzy mogą spotkać miłość, będziecie ukrywać jakieś uczucia, będziecie trochę nie dowierzać, że to może się spełnić, ale się spełni. Wszystko w uczuciach u Was się poukłada pomyślnie. Więcej wiary w siebie. I koniec maja ja widzę podróż do osoby bliskiej Twojego serca, ewentualnie Ty wyruszysz, ewentualnie ktoś przyjedzie do Ciebie, bliski Twojego serca. Na pewno spotkasz w maju miłość swojego życia, taką drugą połowę życia na całe życie. A kartą miesiąca jest ósemka pucharów, więc karty mówią, żebyś zastanowił się, przemyślał i zakończył coś dla własnego dobra. Ewentualnie, jeśli bardzo Ci się czegoś chce, to warto na to poczekać, a w ten czas to się wszystko Tobie ułoży. Byk.
Jeśli chodzi o byka, to miesiąc zapowiada się rewelacyjnie po tych kartach, które tu wyciągłam. Też uwikłasz się w jakąś relację. Na pewno w maju będzie bardzo ciepło w Twoich sypialni, w Twoich uczuciach. Będzie uwikłanie aż w relacji. Wiele z Was też powie sakramentalne tak. No i też będziesz na kole fortuny. Los będzie Ci zsyłał wiele możliwości, jeśli chodzi o sprawy biznesu, finansów. To jest czas na zakładanie tych biznesów, to jest czas na sprzyjanie. Wiadomo, że będziesz musiał o to nieraz zawalczyć, że trzeba będzie o to się postarać, ale na pewno, na pewno osiągniesz to, co chcesz. W drugiej połowie maja możesz mieć problem właśnie z jakąś kobietą z rodziny, musisz uważać, ale też mogą być po drodze drobne problemy z pracy, będziesz musiał uważać właśnie na jakieś kłótnie, nieporozumienia i też koniec maja czeka Cię jakaś większa rodzinna impreza, spotkanie w dużej grupie ludzi i ogólnie zakończy się bardzo wszystko pomyślnie, bo Twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe. Wiele z Was może też awansować na bardzo wysokie stanowiska i na Twój wpływ będzie miał jakiś nauczyciel, jakiś przewodnik duchowy na Twój miesiąc, a kartą miesiąca jest zawieszenie, więc też będziesz się musiał tymi rzeczami swoimi też poświęcić się, ale też pewne rzeczy mogą przeciągnąć się, będziesz musiał poczekać, żeby one się ułożyły i też będziesz bardzo zmęczony, także będzie też czekał Ciebie wypoczynek relaksujący. Bliźnięta. Jeśli chodzi o bliźnięta i początek miesiąca, co ja tutaj widzę? Będziesz miał problem z jakąś kobietą, która może Ci stwarzać problemy, ale też widzę, że wiele z Was zakończy jakieś znajomości, jakieś relacje, które były dla Was niekorzystne. Wiele z Was też pójdzie na jakieś spotkania rodzinne w dużej grupie ludzi typu wesela, komunie, no i też czas osiągania jakichś wytyczonych celów. Wiele będzie wątpiło, że Wy to nie osiągniecie to, co chcecie. Nie zważajcie na nikogo. Dążcie do swoich celów, a na pewno wszystko osiągniecie to, co chcecie. Waszymi sprawami też zaopiekowały się siły wyższe. Na wasze sprawy będzie miała też wpływ jakaś kobieta, być może nauczycielka, profesorka, lekarka, matka w drugiej połowie właśnie maja, ale też Widzę, że wiele panów może stracić głowę z miłości właśnie do jakiejś pięknej kobiety. Druga też połowa miesiąca i koniec miesiąca będziesz mógł liczyć na przyjaciół, na znajomych, którzy będą ci pomagać, ale też czekają cię dobre wiadomości i też czeka ciebie jakieś spotkanie w dużej grupie właśnie ludzi. A kartą miesiąca jest siła, więc będziesz taki ożywiony, pobudzony, będziesz działał, ale też w perspektywie tych sił też ci braknie, będziesz zmęczony i będziesz chciał po prostu nadzwyczajnie wypocząć. Ale też możesz mieć jeszcze właśnie do czynienia ze sportowcami, z jakąś policją, coś będziesz musiał załatwiać. Rak. Na początku maja możesz właśnie gdzieś pojechać niespodziewanie, w jakąś niespodziewaną podróż, ewentualnie ktoś może cię odwiedzić i też wiele z Was straci głowę dla uczuć, zakocha się, dla Was jakieś spełnienie też marzeń. To czas będzie sprzyjał Was właśnie dla osób, które są medialne, Wasza gwiazda zaświeci bardzo wysoko, ale też w Waszych biznesach będzie prosperowało idealnie i wielu parom może właśnie w tym czasie urodzić się, przyjść na świat potomstwo. Pierwsza połowa jeszcze miesiąca, dobra wiadomość, nowy początek przed Wami, ale też możesz dostać prezent jakiś sympatyczny. W drugiej połowie miesiąca jakiś mężczyzna do Ciebie z wiadomościami będzie Ci służył, ale też przed Tobą jest praca, ciężka praca. Będziesz mówił, po co, na co mi to wszystko, ale to jest dla Ciebie dobre, dlatego że w perspektywie przyniesie ta praca dużo dobrego. Także koniec miesiąca będzie taki trochę wytężony, pracowity. No i może być jakiś problem mały pod koniec miesiąca, który Cię będzie przerastał, ale Ty szybko tym problemem się po prostu pożegnasz, szybko ten problem pokonasz. A kartą miesiąca jest szóstka pucharów, więc spotkanie sympatyczny z osobą, której dawno nie widziałeś, ewentualnie powrót do przeszłości, ewentualnie powrót do związku sprzed lat. I na Twój miesiąc będzie miał wpływ jakiś zodiakalny lew i zodiakalny bliźniak. Lew. Jeśli chodzi o lwa i początek miesiąca, to będziesz na kole fortuny. Los będzie zsyłał Ci dużo możliwości w każdej dziedzinie życia, więc wykorzystaj, nie przegap jakichś właśnie szans. I w sprawach uczuciowych, i zawodowych, i finansowych korzystaj z tego. Też przed Wami na początku maja widzę jakieś imprezy, spotkania. Waszymi sprawami zaopiekowały się siły wyższe i na Twoje właśnie, na Twój czas w pierwszej połowie miesiąca będzie miała wpływ jakaś kobieta, być może matka, siostra, nauczycielka, ale też mężczyźni mogą po prostu stracić głowę dla pięknej kobiety. Druga połowa miesiąca mówi, żebyś się zastanowił, czego chcesz i żebyś coś zakończył dla własnego dobra, coś, co ci być może szkodzi. Ewentualnie musisz na coś poczekać i być cierpliwy. Druga też połowa miesiąca możesz mieć jakiś problem, który cię będzie przerastał, ale szybko się z tym problemem uporasz. No i koniec miesiąca, zacieśnienie więzi, umiarkowanie, wszystko ci się poukłada pomyślnie. A kartą miesiąca jest ósemka buław, więc wiele z Was może zakochać się, ukrywać jakąś ukrytą miłość, ale też przed Wami jakieś ukryte romanse. Na Twój miesiąc będzie miał wpływ jakiś zodiakalny bliźniak. Panna. Uczucie, zdrowie, praca. Jeśli chodzi o pannę i początek miesiąca, to przed Wami jest nowy początek, coś nowego, co warto spróbować. Ale widzę, że będzie ingerencja osób, które nie do końca będą chciały, żeby tak się stało, żebyście po prostu osiągli to, co chcecie. Na pewno wiele z Was zakończy jakieś niekorzystne znajomości, związki, ale też ktoś będzie właśnie przeszkadzał w rodzinie. Ja widzę, że jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, urzędowe, zdrowotne, do 2 miesięcy wszystko się u Was poukłada.
Nie obawiajcie się, bo wyjdziecie ze swoich problemów. Druga połowa miesiąca czeka Was praca, takie staranie się, trzeba będzie o swoje właśnie sprawy zawalczyć, zadbać o to, żeby spełniło się to, co chcecie. I koniec miesiąca jakiś mężczyzna, życzliwy przyjaciel będzie pomagał Wam w pokonaniu tych różnych problemów i pomoże, także wszystkie problemy Wasze będą pokonane. No i też czeka Was dobra wiadomość. A kartą miesiąca jest dziesiątka pucharów, więc też jakieś spotkanie rodzinne Was czeka, jakaś impreza, chrzciny, wesele, no i też będziecie żyli uczuciami. I też karta mówi, że co za dużo, to niezdrowo, żebyście po prostu też uważali na swoje zdrowie. Waga. Jeśli chodzi o wagę i początek miesiąca, to na pewno czekają Was jakieś spotkania rodzinne, uroczystości typu komunia, wesela, przyjęcia. Też możesz zacząć coś bardzo małego, co będziesz uważała, że to być może Ci się nie opłaci, ale w perspektywie to wszystko się poukłada i opłaci. Czy nowa praca, czy nowa znajomość. Karty też mówią, żebyś się zastanowiła, czego chcesz i dążyła do tego, a to osiągniesz. Druga połowa czeka Was zmiana domu, podróż, nawet też emigracja na inny kontynent i też w partnerstwie będzie Wam się poukładało, a będzie się Wam układało, ale koniec miesiąca przyniesie Wam jakiś taki niedobra niespodzianka przyniesie Wam, że nagle coś może runąć, nagle coś w Waszym życiu może się zawalić, więc właśnie jeśli jeździsz samochodem, bądź ostrożny, żebyś właśnie nie popełnił jakiegoś wypadku, jakiegoś wykroczenia. Bądźcie bardzo ostrożni, koniec miesiąca. A kartą miesiąca jest dwójka pentakli, więc będziesz się zastanawiał, czy pójść na to spotkanie, czy po prostu taki będziesz ważył te wszystkie swoje jakieś takie przemyślenia, ale to, co będziesz myślał tak czy nie tak, więc idź w to, bo to będzie korzystne. Wiele z Was też może dostać sympatyczny prezent, no i właśnie też mogą być oświadczyny i Wiele z Was będzie się zastanawiać, czy wyjść za mąż, czy nie wyjść za mąż, czy to jest dobry wybór, więc jak najbardziej. Ale też czeka Was jakaś spłata zobowiązań, jakichś długów. Jakieś długi będziecie musieli pospłacać, ale też długi będą Wam zwrócone. Skorpion. Jeśli chodzi o Skorpiona i początek miesiąca, to dla Ciebie stoi świat otworem, dla Ciebie spełnienie marzeń, pokonanie jakichś problemów, coś możesz nowego zacząć, ale też mogą być przy tym chore sytuacje, ewentualnie jakieś problemy zdrowotne, ale tym sprawom się poświęcisz i na 1000% pokonasz to, co się będzie działo. Przed Tobą w drugiej połowie miesiąca spełnienie marzeń, podróż jakaś, no i możesz liczyć na jakiegoś mężczyznę, cesarza, który Cię będzie w jakichś sprawach wspierał, ojciec, przełożony. No i koniec miesiąca, przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, spadek, wygrana. Warto zagrać właśnie w gry liczbowe. A kartą miesiąca jest Król Pentakli, więc jakieś właśnie dodatkowe pieniądze Ciebie czekają, ale też jakiś sponsor hojny się narysuje, coś może ktoś Ci zafundować, postawić, jakaś premia, jakaś nagroda, jakieś dodatkowe pieniądze. Także maj pod wpływem pieniędzy dla Was. Strzelec. Jeśli chodzi o Strzelca i początek miesiąca, to powrót do przeszłości. Będziesz na spotkaniu z osobą, której dawno nie widziałeś i to będzie bardzo sympatyczne, ale też wiele z Was może wrócić do związku sprzed lat. Też możecie stracić głowę dla uczuć, dla miłości, zakochać się. Wiele państw pod tego znaku może doczekać właśnie oświadczeń, ale też czeka Was praca. I karty mówią, że też co stoi w miejscu, to się cofa, że powinniście zadziałać, żeby osiągnąć to, co chcecie. Druga połowa miesiąca będzie na kole fortuny i też na pieniądzach, na jakichś dużych pieniądzach, które mogą u Was się pojawić, ale też będziesz chciał coś kupić, zainwestować i to Ci się opłaci. Koniec miesiąca takie trochę zmęczenie, zawieszenie, Jakieś sprawy będziesz musiał przeczekać, żeby Wam się wszystkie one poukładały. A kartą miesiąca jest kapłanka. Twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe, spełnienie marzeń, ale też na Twój miesiąc może mieć wpływ matka, przełożona, siostra, przyjaciółka. Koziorożec. <clears throat> Jeśli chodzi o koziorożca i początek miesiąca, to na pewno w Waszych sypialniach będzie ciepło, oj, będzie się działo, także i w sprawach finansowych wszystko Wam się poukłada i w sprawach zdrowotnych już teraz możesz być zadowolony, dlatego że pokonasz wszelkie problemy. I też jakieś niekorzystne sprawy <clears throat> dla Ciebie się zakończą i przed Tobą jest czas pieniądza. Też możesz coś wygrać. Warto w tym czasie postawić właśnie na gry liczbowe, właśnie w pierwszej połowie miesiąca. Czekają też Ciebie jakieś sprawy prawne, <clears throat> ale te sprawy prawne wszystkie pomyślnie załatwisz. Będą one się właśnie tak ciągły do końca miesiąca. Takie poświęcenie ogólnie też dopadnie Cię w drugiej połowie miesiąca trochę takie zmęczenie. Będziesz chciał też od wszystkiego odpocząć. I koniec miesiąca przyniesie Ci pieniądze, być może coś kupisz, zainwestujesz właśnie coś dla rodziny. A kartą miesiąca jest czwórka pucharów. No będziesz trochę taki, chciałbyś już teraz, zaraz, ale na pewne rzeczy musisz poczekać, bo będziesz się trochę nudził, będziesz taki trochę znudzony tym właśnie oczekiwaniem na te rozwiązanie spraw. Wodnik. Jeśli chodzi o wodnika i początek miesiąca, to bądź bardzo czujny, bardzo uważny, ale jeśli będziesz przeprowadzał jakieś zabiegi, to one będą bardzo pomyślnie przeprowadzone, ale też uważaj, żebyś się właśnie z kimś nie pokłócił, żeby ktoś ciebie nie zranił.
W pierwszej połowie miesiąca czeka Cię dużo pracy, obowiązków, ale też wiele pań może właśnie doczekać się właśnie jakichś wyznań miłosnych, oświadczyn. Będziesz musiał o swoje sprawy zawalczyć, będziesz uwikłany w swoje sprawy, działania, dużo pracy przed tobą, ale to wszystko się opłaci, co będziesz robić, dlatego że to przyniesie dla ciebie korzyść i stabilizację. Koniec miesiąca, nowy początek, dobry początek i warto ten początek spróbować, czy w uczuciach, czy w sprawach zawodowych warto spróbować i nowy początek przyniesie stabilizację finansową, a kartą miesiąca jest trójka pucharów, więc triumf, zwycięstwo, podpisanie dobrej umowy. Ryby. Jeśli chodzi o rybę i początek miesiąca, to czeka Ciebie ciężka praca. No i też takie zwątpienie. Wiele z Was będzie miało takie stany depresyjne, które są niepotrzebne, dlatego że Wy te wszystkie problemy pokonacie. Ale też widzę, że właśnie jakaś kobieta może mieć do Was jakieś pretensje, jakieś roszczenia, no i też będą jakieś takie z tego powodu kłótnie, nieporozumienia i Ty będziesz już to wszystko chciał zakończyć, żeby to wszystko się zakończyło. No i uważajcie, żebyście wszystko nie stracili, żebyście nie musieli zaczynać wszystkiego od początku. Bądźcie ostrożni, jeśli chodzi o sprawy biznesu, finansów. Nie wdawajcie się w jakieś kupna, dlatego że to nie będzie dobry czas na realizację spraw finansowych. A kartą miesiąca jest pustelnik, więc no, uważam, że będziesz trochę odosobniony, będziesz myślał, przemyślał, ale możesz też liczyć na osobę starszą, która będzie jakimiś radami dobrymi radzić. Uważam, że wiele z Was pokona ten problem, który będzie i wywiniecie się z tego wszystkiego. Także poukłada się Wam pomyślnie, ale musicie po prostu myśleć. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu miesięcznego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już w czerwcu. Dziękuję za uwagę.